Tu na wycieczce. Tutaj fajnie jest. Jest wycieczka. Zwiedzam te różne okolice. O. Tutaj jestem. Oglądam sobie. Tu są takie o fajne. Fajny taki dzik sztuczny. Fajny. Oglądam takie obrazki. O. Tutaj fajna taka okolica jest. O. Tutaj jest. Właśnie oglądam sobie. Jeszcze sobie tu oglądam. Fajne. O. Tutaj są takie te fajne. Jest to taki właśnie na wystawie. Oglądam. O, tu takie właśnie wystawy. O, oglądam. Tutaj taki o sztuczne. Takie o, takie sztuczne jest fajne. O, i tak sobie teraz oglądam. Fajne takie.